Czcigodny Królu Bolesławie, my uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Jana Dobrogosta Krasińskiego w Węgrowie z głębokim szacunkiem i uznaniem pragniemy uczcić wyjątkową rocznicę, tysiąclecie koronacji Waszej Królewskiej Mości, która miała miejsce w Gnieźnie 18 kwietnia 1025 roku.
Z dumą wspominamy ten doniosły moment, który wieńczył lata trudów i wysiłków na rzecz umocnienia młodego państwa piastowskiego. Koronacja była nie tylko symbolicznym aktem, lecz także wyrazem uznania suwerenności i znaczenia Polski w ówczesnej Europie. Stała się również ukoronowaniem polityki ojca Waszej Królewskiej Mości, Mieszka I, który przyjął chrzest w 966 roku, otwierając Polsce drogę do świata zachodniego chrześcijaństwa.
Czcigodny Królu, zasłynąłeś jako władca, nie tylko odważny i waleczny, ale również jako dalekowzroczny dyplomata. To pod Twoim przywództwem Polska rozszerzyła swoje granice, umocniła swoją pozycję i zyskała prestiż na arenie międzynarodowej. Twoje liczne wyprawy wojenne, a także udział w zjeździe gnieźnieńskim w 1000 roku, podczas którego gościłeś w naszym kraju cesarza Ottona III, świadczą o ogromnym znaczeniu, jakie miała Polska w średniowiecznej Europie.
Niech pamięć o koronacji, pierwszej w historii Polski, będzie dla nas, młodych obywateli Rzeczypospolitej, źródłem dumy i inspiracji do pielęgnowania naszej tożsamości narodowej oraz kontynuowania dziedzictwa wielkich przodków.
Z wyrazami najgłębszego szacunku i wdzięczności uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Jana Dobrogosta Krasińskiego w Węgrowie.